Cześć wszystkim, dzień dobry, witajcie w kolejnej liście samochodów, czyli prestiżowe samochody, prestiżowe limuzyny do czterdziestu tysięcy złotych. Czy to w ogóle jest możliwe i jakie to są samochody? Jest to możliwe, tylko pamiętaj pewne przysłowie. Pewne przysłowie, które dotyczy się każdego etapu twojego życia, jeżeli jesteś mężczyzną. Chciałeś drogą panią, to teraz pracuj na nią. I tak samo będzie z tymi samochodami, choć nie wszystkimi. Wyselekcjonowałem sześć samochodów, tak aby zrobić drugą listę, jeżeli będziecie chcieli, więc zostawcie kciuka w górę, aby nakarmić algorytm YouTube'a. I lecimy, kochani.
I jedziemy, panowie!
I listę otwiera nam Lexus L S. L S, ale nie ten pierwszy L S, a już następny produkowany między dwutysięcznym a dwa tysiące szóstym rokiem. I w przeciwieństwie do dwóch poprzednich generacji pojazdu, auto napędza benzynowy silnik V osiem o pojemności cztery przecinek trzy litra i mocy dwustu dziewięćdziesięciu czterech koni. W dwa tysiące trzecim roku auto przechodzi facelifting i między innymi zostaje wprowadzona sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów, delikatne przemodelowane zostały też przednie reflektory, zostały wprowadzone diody L E D, we wnętrzu pojazdu umieszczono też więcej poduszek powietrznych, na przykład chroniąc kolana kierowcy i pasażera, oraz dodano do listy wyposażenia system bezkluczykowy już w tamtych latach, słuchajcie, system przedkolizyjny, blat, blatacza oraz kamerę cofania. Czym się charakteryzuje Lexus L S? Jest to prawdziwa limuzyna ze stajni Toyoty. Tak, Toyoty. E, czyli taka droga marka premium i pierwsze modele i drugie i trzecie cieszyły się niesamowitym wykończeniem wnętrza, obszernym wnętrzem, ale co zarazem idzie, były to jedne z najcichszych samochodów. Więc jeżeli szukasz, jeżeli szukasz samochodu, w którym możesz poczuć się naprawdę zaopiekowany przez producenta, przez design, nie czuć tak zwanej biedy i skrzypiących plastików, takie auto będzie dla ciebie odpowiednie. No niestety mówimy tutaj o dwudziestolatkach nawet, ale cóż, części, no słuchajcie, sama Toyota nie jest tama, tania w częściach, Lexus też nie będzie tani w częściach, natomiast jeżeli chodzi o Lexusy i te mało skomplikowane silniki, bo to jest jeszcze mało skomplikowana jednostka i mały wybór tych silników, bo mamy aż jedną sztukę, no nie sądzę, żeby to był awaryjny motor, a wy nie sądźcie, żeby on był aż tak mocno skomplikowany i drogi w naprawie. Dobrze, przejdźmy do pozycji numer dwa. Jaguar X F. No nie jest to gigantyczna limuzyna. Marka Jaguar dla mnie dzisiaj już nie istnieje i nie ma nic wspólnego z założeniem wielkiej brytyjskiej marki, która produkowała i samochody sportowe, które wyglądały pięknie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, Oraz limuzyny wykańczane prawdziwym drewnem. Limuzyny na poziomie właśnie chociażby, ja uważam, z tamtych lat, które mogły konkurować na płaszczyznach chociażby może takich marek jak Bentley, Rolls-Royce i taką tanią wersją Bentleya i Rolls-Royce'a mógł być właśnie Jaguar. Nie wiem, czy pamiętacie, gdy w Polsce Jerzy Urban kupił sobie w latach dziewięćdziesiątych Jaguara, to był postrzegany za osobę, która naprawdę ma cholernie dużo pieniędzy, dlatego że jeździ prestiżową limuzyną. Od momentu, kiedy został kupiony przez Forda, niestety dla mnie to jest po prostu Ford Mondeo. Ale dobrze, Jaguar X F co nam daje? Przede wszystkim świetne wyposażenie wnętrza. W wielu wersjach, w których mamy już trzylitrowe jednostki V sześć i takich bym się tutaj skupił, bo mamy, słuchajcie, jednostki od dwa zero T I benzynówek, trzy zero V sześć, D O H C, różne tam z kompresorem, bez kompresora. Skupmy się na takich, po pięć litrów odrzućmy. Skupmy się na jakiejś trzylitrowej V sześć bez kompresora. Nie jest to najgorszy wybór. Dlaczego? Dlatego, że to sa-, ten samochód ma dwieście czterdzieści koni, prędkość maksymalną na poziomie dwieście czterdzieści kilometrów i osiem sekund do setki. Dużo, mało? No sami sobie odpowiedzcie. Wersja z kompresorem ma już pięć dziewięć i dwieście pięćdziesiąt kaganiec i ma cztery koła napęd, ale przede wszystkim bardzo fajne wykończenie. Jeżeli samochód nie ma dużego przebiegu, możecie liczyć na to, że będzie bardzo fajnie wykończony, wyposażony, przede wszystkim jeszcze nic nie będzie trzeszczało, a dalej będzie należał do no, jakże prestiżowej niegdyś marki, dziś już schodzącej ku schyłkowi, ale możecie naprawdę w tych samochodach poczuć się luksusowo. Awaryjność, no jak to z Fordami, musicie wiedzieć, że okej, stosunkowo będą to młode samochody, ale niestety będą to dość awaryjne jednostki, jeżeli na przykład pójdziecie w diesle, albo jakieś właśnie wynalazki z kompresorami, albo wynalazki z turbo, no, no nie, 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 nie. Tutaj bym się skupił na tym, co powiedziałem. Natomiast słuchajcie, mm, wszystkie wersje, e, są bardzo, bardzo bogate, jak na tamte lata wyposażone. Przede wszystkim wszystkie systemy A B S, E S P, elektryczne sterowanie szyb, elektryczne lusterka, elektryczne fotele, klimatyzacje dwustrefowe, sk-, sk-, tapicerki skórzane, wentylowane siedzenia, system unoszący maskę w przypadku potrącenia pieszego już w tamtych latach, e, elektroniczny hamulec postojowy, czy system monitorujący martwe pole, fotochromatyczne lusterka, czy systemy nawigacji satelitarnej, to jest standard w tym samochodzie, bardzo często spotykany. Dobrze, pozycja numer trzy absolutnie może wielkością nie jest limuzyną, ale na pewno jest autem prestiżowym. O ile o Infiniti, e, serii G możemy powiedzieć tyle, że kiedy to się zaczęło i pokaż Stasiu tutaj pierwsze Infiniti, drugie, trzecie, to raczej mogło nie mieć nic wspólnego z zapowiedzią marki, która będzie prestiżowa. Natomiast Infiniti G V trzydzieści siedem, które produkowane jest od dwa tysiące siódmego roku, a dopiero w trzynastym roku zmieniono na Infiniti Q sześćdziesiąt, modele sedan zastąpiono na Q pięćdziesiąt. Przede wszystkim jest bardzo syto, grubo i czubato wyposażonym samochodem i bardzo unikatowym, jeżeli chodzi o swoją sylwetkę. Miejsca tam znajdziecie tyle, co w segmencie Audi A cztery się mówi, czy może w Volkswagenie Passacie, no czyli nie jest to jakaś taka super limuzyna, nie. Ale wyposażenie, gdzie jest tam po prostu nadźgane wszystko, powoduje to, że w połączeniu z trzy przecinek siedem litra V sześć generującą, e, trzysta trzydzieści pięć koni i aż trzysta sześćdziesiąt sześć newtonometrów, Przy siedmiu tysiącach obrotów mamy jeszcze wersję wyposażenia S, S Premium, G T, G T Premium, czyli S Premium, jakbyśmy trafili. To mamy całkiem fajne wozidło, ale niestety, tak jak w przypadku Lexusa, będzie to drogie w utrzymaniu. Nie tak obrzydliwie drogie jak Audi czy Mercedes, ale będzie drogie. Dobrze, pozycja numer cztery. I teraz zanim przejdziemy do pozycji numer cztery, pamiętajcie, że każdy z Was kupując samochód, nawet taki, musi go dokładnie sprawdzić. A te samochody w szczególności, czy nie były po wypadku, czy nie mają przede wszystkim przekręconego licznika. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli licznik będzie przekręcony, to licz się z tym, że wiele elementów w tym samochodzie bardzo szybko się zużyje, które będą niestety obrzydliwie drogie. W przypadku marek, które potem zaraz po tym ogłoszeniu parafialnym podam. Zatem warto wydać te kilkadziesiąt złotych czy kilkaset złotych na sprawdzenie i możesz to zrobić już w pierwszym etapie z domu, po prostu za pomocą raportu na stronie Car Vertical. Wchodzisz, podajesz numer V I N pojazdu, klikasz i wyszukują ci dane we wszystkich systemach ubezpieczalni, we wszystkich systemach im dostępnych, czy auta nie były kradzione, czy auta nie są po wypadku. Jeżeli były po wypadku, to bardzo często w przypadku takich samochodów z zagranicy będą zdjęcia, jaki to był crash, przy jakim przebiegu. Bardzo często już teraz się przebieg zapisuje. A na tą wiarygodność, słuchajcie, Car Vertical tak się rozwinął przez te lata, kiedy współpracujemy ze sobą, że dzisiaj, kiedy wchodzisz w mObywatela i chcesz sprawdzić historię swojego auta, to tam jest opcja Car Verticala, tak, darmowego na przykład, nie? W przypadku swojego auta. Więc e, zastanówcie się, czy warto i też możecie sprawdzić to, czym jeździcie teraz, bo potem się okaże, że ktoś inny sprawdzi przed zakupem waszego pojazdu i będzie muka, bo nie wiedzieliście, że macie na przykład kogoś, kto był trupkiem. Dobrze, zabijcie mnie, niestety kocham te auta i choćby skały srały, tego modelu nie miałem jako jedynego. Czyli Skoda Superb dwa, prezentowana w Genewie w dwa tysiące ósmym, produkowana do piętnastego. Bzdurą, totalną bzdurą jest mówienie, że to jest auto pokrewne do Audi A cztery czy Volkswagena Passata. Mimo wszystko, że na tej samej płycie podwoziowej to Skoda umiała wygospodarować tyle miejsca, tym bardziej w dwójce, że z tyłu siadasz sobie jak co najmniej w Audi A osiem albo w E trzydzieści osiem w wersji Lang. Jest po prostu cholernie dużo miejsca. Co jeszcze daje Skoda Superb i dlaczego zasługuje na prestiżową limuzynę z kurą na masce? No cóż, ja wam podpowiem. Miałem jedynkę, miałem trójkę, miałem drugą trójkę. Te samochody są obrzydliwie wyposażone. Obrzydliwie, mają wszystko, mają podgrzewane fotele, bardzo często masaże w fotelach. O czym to świadczy? O tym, że Skoda atakowała po kryjomu rynek limuzyn. Owszem, nie będzie tak super wygłuszony jak Mercedes, ale będzie niesamowicie wyposażone, będzie tani w porównaniu do innych marek w utrzymaniu, będziesz wygodnie mógł podróżować na tylnej kanapie albo twoi pasażerowie, a ty będziesz czuł się dość luksusowo i komfortowo, bo mamy tam już wszystko. Mamy tam wszystkie systemy, kamery cofania, kolorowe monitory, nawigacje satelitarne. Jeżeli mówimy o silnikach, bo przede wszystkim powiedzmy sobie też o wersjach. Skupmy się na wersji takiej wyjątkowej, na przykład jak była Biznes. Była wyposażona już z automatów, osiemnastocalowe felgi, skórzaną tapicerkę, elektrycznie sterowane fotele, dwustrefową klimatyzację, tempomaty, systemy wspomagające parkowanie, skórzaną kierownicę i wiele innych. Wartą wersję do przemyślenia, choć bardzo rzadką, jest wersja Kombi Outdoor. Wersja uterenowiona, która jest takim czeskim odpowiednikiem, słuchajcie, Passata Alltracka albo Subaru Outbacka. E, pojazd posiada ochronne zderzaki, jest podniesiony o dwadzieścia milimetrów, ma napęd cztery na cztery, e, pakiet Assist, Alltrack, e, Haldexy i inne. I był bardzo tani w zakupie na tamte lata, więc dzisiaj to nie jest cena zaporowa. Systemy audio, które tam mały, po dziesięć głośników. Ale jeżeli chodzi o wersję, na którymi wy byście się mogli skupić, to jest wersja do szukania w tych pieniążkach Laurent and Clement wyposażenia. To jest wersja, która już w standardzie miała wszystko. Jeszcze oczywiście co niektórzy dokładali więcej. Ale słuchajcie, za, sama wersja Comfort obejmuje między innymi Comfort, która jest jeszcze przed Elegance, Elegance Greenline, Executive, Family i dopiero mamy Laurena, a potem jeszcze Platinum. siedem poduszek powietrznych, A B S, E S P, półautomatyczną klimatyzację, elektryczne sterowane szyby tylne, przednie, lusterka, fotele sterowane elektrycznie, system audio, C D z M P trzy z zmieniarką płyt, osiem głośników i wejściem A U X oraz tylne czujniki parkowania, potem jeszcze kamery, nie kamery. Naprawdę było tego od cholery. Jeżeli chodzi o silniki, no słuchajcie, unikajmy jakichś takich bobasków typu jeden cztery T S I, jeden osiem T S I. Skupmy się raczej na późniejszych rocznikach dwa zero T S I z D S G. E, bardzo fajnym silnikiem i bardzo ciekawym, przede wszystkim stłamszonym w Skodzie, był silnik trzy sześć F S I D S G cztery na cztery, który przyspieszał w sześć i pół sekundy do setki, a za pomocą oprogramowania można go było przywrócić do wersji rodzinnej, czyli zrobić mu tak zwanego chipsa, mimo że był wolnossakiem, i generować trzysta koni, bo przecież nie mogła mieć Skoda więcej z tym silnikiem niż Audi z takim samym, prawda? Musiała mieć mniej. W wersjach diesla oczywiście są dwie wersje, które są ponadczasowe i będą i nazywają się jeden dziewięć T D I. Niestety są to sto pięć. W dwa zero T D I oczywiście też uważajcie na te wersje pierwsze, które były dość mocno awaryjne, ale już mamy, e, stuczterdziestokonne jednostki, a nawet mamy wersję stu siedemdziesięciokonnych najmocniejszych w wersjach Common Rail cztery na cztery, ale mówimy tutaj o przyspieszeniach rzędu na przykład osiem dziewięć sekundy z takim dieselkiem kontra sześć i pół sekundy w takim cztery na cztery V sześć. No sześć i pół sekundy to może zawstydzić niejedno auto dzisiaj na ulicy, a przede wszystkim Skoda będzie świeża, tania w utrzymaniu, no i tyle. Dobrze, absolutnym hitem tej listy jest coś, czego się nie spodziewałem, robiąc research, ale będzie to Mercedes S-klasa. No kto by się spodziewał? W sto czterdzieści, może Łezka? Nie, słuchajcie. W dwieście dwadzieścia jeden. Mercedes wypuścił tak grubego, sytego szczura, który w tamtych latach pokazał, że można do limuzyny wepchnąć system Night Vision, który się wyświetlał na ekranie, tam gdzie macie zegary, miał radary i naprawdę masę innego wyposażenia, więc wy, kupując ten samochód, musicie mieć w potylicy jedną rzecz, że to jest dziewiętnastoletnia limuzyna z ery już współczesnych samochodów, które mają kany, nie kany, więc tam będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo elementów, które mogą się zepsuć, ale możecie szukać, możecie dołożyć troszeczkę pięć do dziesięć tysięcy, znaleźć jakąś lepszą wersję. Natomiast jeżeli chodzi o silniki, no słuchajcie, no na pewno nie będą to żadne formatiki, czyli cztery napędy, na pewno to nie będą najwyższe sześćsety.
Będą to z reguły mm, uczciwie przejechane trzy dwa C D I, czy trzy pięć C D I, czy nawet wyszła tam dwieście pięćdziesiąt C D I, czyli później Mercedes wepchnął tam dwa jeden litra. Ale co możecie mieć? Prestiż, ciszę, komfort, spokój, pewność i bardzo wysoce wyposażony samochód jak na tamte lata. Zobaczcie, Skoda, o której mówiłem wcześniej, to jeszcze pięć dziesięć lat później tego nie miała. Dopiero piętnaście lat później zaczęła to wkładać do auta, co Mercedes S-klasa wkładał już w dwa tysiące piątym. Czy warte rozważenia? Myślę, że tak. Myślę, że tak i koniecznie o tym pomyślcie. Dobrze, słuchajcie, kochani, moją pozycję zamyka oczywiście nie mój faworyt, bo moim faworytem w tym zestawieniu będzie Lexus. A dobrze, na końcu powiem, co będzie moim faworytem. Zamyka pozycję marka, którą dość mocno lubię. A wracając do Mercedesa, to mamy tam fabrycznie od dwustu czterech koni do pięciuset czterdziestu, a w wersjach Lang nawet do sześciu czy Long sześciuset trzydziestu koni. Ale wyobraźcie sobie, że B M W serii siedem na rynek trafiło w dwa tysiące ósmym roku i już można wersję F zero jeden czy F zero dwa w jakimś tam słabiutkim dieselku, niepokręcone, z przebiegami po trzysta parę tysięcy, dość łatwo drapnąć. Jest tego, sprawdzałem przed robieniem tego odcinka kilkadziesiąt samochodów. Teraz czego nie kupować? Na pewno dużo będzie silników cztery cztery, biturbo doładowanych i tak dalej. Dlaczego? To są dość mocno awaryjne jednostki. Jeżeli chciałbyś się pokusić na siódemkę, już F-kę, a nie E sześćdziesiąt pięć po lifcie, no to jeżeli szukasz F-ki, to szukaj takiej, która faktycznie ma te trzy paki przejechane, czy trzy i pół paki, ale z trzylitrowym dieslem. Może być w tej słabszej wersji, nie szukaj wersji jakichś super wyposażonych, tak? Natomiast pamiętaj, B M W serii siedem jako konkurent dla Mercedesa czy Audi również w samym standardzie będzie oferowało elektryczne fotele, klimatyzację dwu-, czterostrefowe, masa poduszek powietrznych, asystentów wspomagania, seria F. Spodziewaj się tego, że już wszędzie masz ekrany, ekrany dotykowe, bluetoothy, nie bluetoothy, kamery trzysta sześćdziesiąt, nawet się chyba w tamtych latach już nie, albo po lifcie dopiero zdarzały. Więc będzie auto naszpikowane energią, a przede wszystkim, tak jak w przypadku Mercedesa czy Lexusa, w porównaniu do na przykład Skody, będzie to samochód ultrakomfortowy, jeżeli chodzi o podróżowanie, wybieranie zawieszenia, cisza przy prędkościach autostradowych lub przy prędkościach autostradowych niemieckich, czyli tam, gdzie nie ma takiego ograniczenia. Natomiast koszt serwisu będzie czterokrotnie droższy niż w przypadku takiej Skody, porównywalny z Mercedesem na poziomie również takiego Lexusa, choć będą to koszta bardzo drogie w przypadku tarci, klocków i innych. Generalna zaleta w przypadku Skody, jak i w przypadku B M W będą skrzynie biegów. Skrzynie biegów D S G w przypadku Skody, skrzynie biegów, jeżeli chodzi o B M W, będzie to na pewno Z F osiem H P, która jeżeli jest dobrze serwisowana, jest skrzynią praktycznie bezawaryjną i idiotoodporną. To sobie możesz wziąć poprawkę, że ta jedna rzecz, jeżeli masz udokumentowane, że ktoś zmieniał w niej olej co sześćdziesiąt tysięcy, spowoduje, że ten samochód pod tym względem nie przysporzy Ci żadnego kłopotu. Dobrze, jeżeli chodzi o podsumowanie, moim faworytem generalnie jest Lexus, a na drugim miejscu jest Skoda, a na trzecim miejscu będzie z tych ciekawych propozycji oczywiście Mercedes. Jeżeli mówimy o prawdziwym prestiżu limuzyny, No ktoś, kto nie jeździł Lexusem, musi tego skosztować. Ja miałem przyjemność jeździć pierwszą wersją i to lat temu parę. Byłem zszokowany, jak kulturalny jest ten samochód z lat dziewięćdziesiątych, jak cichy, jak wygłuszony, jak zaprojektowany, że wszystko jest intuicyjne i jak fajnie to wszystko tam bangla. Jeżeli chodzi o Skodę, no to absolutnie nie dyskutuję, mając Superba trójkę nadźganego wszystkim. Słuchajcie, miałem go w cenie jednej czwartej tego, co miał w A osiem, a miałem tyle samo miejsca, pięć i pół sekundy do setki i miałem to generalnie w dupie. Serio, szukałem odpowiednika, bo chciałem wtedy Audi A osiem i cena wyszła mi jakaś kosmiczna. Jeżeli chodzi o Mercedesa, no tutaj obecnie posiadam tro-, trochę zupełnie inny komfort jazdy. Nie jest to auto zachęcające do szybkiej jazdy, to jest auto zachęcające do powolnych wojaży, do bujania się takiego, wiecie, ale przede wszystkim mamy młody rocznik, dawny rocznik auta, który jest tak mocno wyposażony, że jest to niewiarygodne. Pomyślcie, co było na rynku w Polsce w dwa tysiące piątym roku oferowane, a z czym wyjechał Mercedes w swojej flagowej limuzynie, limuzynie S-klasie. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jeżeli będziecie chcieli drugą taką listę, to napiszcie chcemy, zostawcie kciuka w górę, udostępnijcie, a tak dla zasięgu i subskrybujcie, żeby na bieżąco. I dziękujemy partnerowi odcinka, czyli Dietom od Brokuła, gdzie, no właśnie, na hasło Miłośnicy piętnaście macie rabat piętnaście procent. Zatem co? No właśnie, warto chyba kupować czasem diety, żeby o siebie zadbać, a przy okazji będziecie też coś mogli zgarnąć. Trzymajcie się, cześć!